Siemaneczko, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek moviestarplanet. Kto się za tym stęsknił? Bo ja tak, jeżeli się stęskniliście za MSP, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zobaczymy, ile z Was się stęskniło za tym. Ostatnio też nagrywałam nowe Simsy, więc dzieje się, dzieje. No i już nie mogę uwierzyć, co tu się dzieje. Mamy 249 milionów fejmu, to jest niesamowite. Ale myślę, że możemy zobaczyć, ile przybyło tych Waszych wszystkich pozdrowień i autografów podczas tego, kiedy mnie tu nie było. Więc wejdźmy sobie na zakupy. Sklep Diamond, zobaczymy, co ja w ogóle tutaj pamiętam. Możecie mi dać porady, czy coś się zmieniło na MSP, czy nie. No i bierzemy sobie Fame Boostera. Kupuję to za diamenty, który ja mam poziom 56. Może uda się dzisiaj do 57 dobić, zobaczymy, bo jednak wiecie, jest to dosyć sporo. No i okej. Uwaga, to jest zawsze moja chwila prawdy. Jestem tak podekscytowana po długim czasie, że po prostu tutaj tego tyle leci, to już zaraz mi zlaguje cały ekran. Nie, nie, bo słuchajcie, tutaj wszystko sprawnie działa, nawet zdjęcia jakieś wcześniej dodawałam. Ja już nie pamiętam, słuchajcie, co tu się działo, ale widzę, że robiliśmy coś z dripkami, więc wpisujcie koniecznie w komentarzu swoją nazwę z moviestarplanet. Ja Wam będę rozdawała dripy i inne różne prezenty z Waszych list życzeń. No dobra, no to pamiętacie, 249. Zgadujcie, strzelajcie w komentarzu, napiszcie, ile teraz będzie po otworzeniu tego. Po prostu nie mogę się doczekać. 249, niech to leci. Tu, turu, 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 turu. Co tu się dzieje? Bo mi tutaj 251, ale jeszcze mamy świniaczka naszego do otworzenia. Opróżniamy skarbonkę i zobaczymy, ile tutaj nam wydobędzie wszystkiego, nawet jakaś kaska. Słuchajcie, jest 90 tysięcy. Pamiętam, że jakiś czas temu naprawdę nie miałam praktycznie nic pieniędzy i powydawałam na prezenty dla Was. <gasps> Chyba pójdzie kolejny level. O nie, bardzo, bardzo mało brakuje. Dobra, słuchajcie, może napiszę status, że nagrywam. Niech ludzie wiedzą, że ja tutaj wróciłam. No i co? Wiem, że lubiliście, jak otwierałam prezenty na moviestarplanet, więc koniecznie sobie tutaj kilka otworzę i na pewno Wam też rozdam, bo jestem ciekawa, co mi tutaj poprzysłaliście, jakie są nowe rzeczy, więc koniecznie zrobimy zakupy, zmienimy wygląd, więc po prostu tyle mi nie było, że naprawdę muszę ponadrabiać. Dobra, i lecimy, słuchajcie, na kolejną stronę. Dziękuję wszystkim osobom, które tutaj mi coś podesłały. O, i proszę bardzo, tutaj zielony, neonowy kolor, który bardzo lubię. O, tu jakaś czapka urodzinowa, a nie, to była czapka sylwestrowa. Już, słuchajcie, myślałam, że to ktoś z okazji moich urodzin mi to wysłał, a to 2020. No nieźle, nieźle. Piękna spódniczka, no i lecimy dalej. Widzę tutaj maseczki na MSP. Maseczki na MSP już kiedyś były popularne, się zakładało, a teraz widzicie i na żywo je zakładamy, więc tutaj były mnóstwo różnych takich wzorów, kociaki, nie kociaki, więc lecimy, słuchajcie, sobie na zakupki. I tutaj mamy, a może jeszcze sobie otworzę prezencik, który tu mi się pojawił. Widzę, że są jakieś nowości w klinice Piękna i tym na pewno się zajmiemy. Zróbmy może coś takiego normalnego, klasycznego, żeby nam do różnych stylizacji pasowało, więc zmienimy sobie szminkę może na jakąś taką różową, jak ja mam teraz, bo bardzo, bardzo lubię ostatnio takie kolory. Super. Wejdźmy sobie jeszcze do oczysków.
Tak mi się coś wydaje, że to są jakieś nowe oczy, bo chyba takich nie było. Więc możemy sobie to zostawić, jednak zmienię kolor na przykład na takie piwne, jak ja mam. O, mogą być, ok. I kupujemy i makijaż jeszcze sobie zmienimy na szybko. Jakieś dobre tło do naszych różnych stylizacji, więc ten make-up myślę, że mi się podoba. Dobra, zanim wybierzemy się na zakupy, chciałam Wam powiedzieć o przeglądarce, którą teraz aktualnie używam i powiem Wam, że tutaj nic mi się nie zacina i naprawdę ma mnóstwo świetnych funkcji. Przede wszystkim dla mnie bardzo ważne jest, żeby sobie wszystko usprawnić. Nie wiem jak Was, ale mnie zawsze denerwuje, jak mam mnóstwo różnych kart potwieranych, a zawsze mam ich wiele, no i się zawsze w nich gubię i tutaj mam na to rewelacyjny sposób. Zobaczcie tutaj z lewej strony, klikam sobie na kropeczki i mam taką opcję jak konteksty i mogę sobie wybierać nazwy gry, no to tam już sobie grałam w moviestarplanet i tutaj sobie oznaczam jako YouTube. Oczywiście możecie sobie edytować i nazwać jak chcecie, dodać ikonkę, obojętnie jaką, ja to sobie nazwałam YouTube. I zobaczcie, teraz robię coś takiego, klikam tutaj prawym przyciskiem myszy, przenieść kartę do kontekstu i wybieram sobie, że to będzie do YouTube'a. I tak samo robię przenieść kartę do kontekstu z moim drugim kanałem GramPaula. Jestem sobie w kontekście gry i nie mam tutaj żadnych kart. Przechodzę teraz do tej ikonki, którą sobie nazwałam YouTube i zobaczcie, mam tylko te karty z YouTube'a. Kolejna funkcja, która po prostu ratuje mi życie. Zobaczcie, możemy odłączyć okno wideo. Klikam sobie na to i mogę przestawiać i w międzyczasie robić coś innego i oglądać sobie filmy, czy to na YouTubie, czy na Netflixie. Możemy przełączyć na inny kontekst. Następna dość ciekawa funkcja to darmowy wbudowany VPN i tutaj jeżeli to klikniemy i sobie to włączymy, to wtedy nasz adres IP zostanie zastąpiony wirtualnym adresem i dzięki temu będziemy mieli większą prywatność w sieci. Ale moje ulubione funkcje to takie, żeby sobie tu wszystko pozmieniać. Zobaczcie, możemy sobie zrobić tryb jasny, ciemny, możemy sobie zmienić tutaj tło, różne tapetki możemy też sami ustawić. Patrzcie, ja klikam więcej tapet i mi się wyświetla, mogę sobie tutaj pobrać, zostawić najpopularniejsze, mogę też wybrać swoje. Kolejna fajna funkcja, o której chcę Wam opowiedzieć, na przykład oglądacie sobie film waszego ulubionego youtubera, chcecie sobie zrobić jakiegoś screena z tego i bardzo szybko tutaj się robi. Zobaczcie, mamy na górze opcja zrzut ekranu, wycinamy sobie, zapisujemy i ja sobie tutaj na przykład wybiorę moją simkę i możemy sobie na przykład to jeszcze przerobić, więc klikam przechwyć i zobaczcie, mamy tutaj też dodatkowe opcje, na przykład nalepka, możemy sobie dodać jakieś ciekawe rzeczy. O, tutaj mamy tęczę, na przykład mogę też coś napisać. Nie chcecie białego napisu, no to można też zmienić kolor, ok. Enter klikam, oczywiście też to powiększam, no jest mnóstwo fajnych opcji i sobie to, zobaczcie, zapisuję. Na przykład jeżeli chciałabym to do kogoś wysłać, to jest naprawdę też mega szybka sprawa, bo mamy tutaj różne aplikacje, na przykład może być Messenger, WhatsApp i tak dalej. Ja akurat korzystam z Messengera i zobaczcie, wyślę to sobie <laughs> do Grampauli. Patrzcie na to, dodaję. Mogę coś napisać i szybciutko to wysłać.
No mega sprawa, co? Więc mam naprawdę super pomysł. Pobierz Operę na swój komputer. Link zostawiam Wam na dole. Jeżeli oglądacie to teraz na telefonie, nic nie szkodzi. Kliknijcie to sobie, wyślecie to na maila, później na komputerze możecie sobie to wszystko przesłać i zróbcie screena z tego filmu i wyślijcie mi na mojego Messengera GramPaula. Na pewno Wam odpiszę. Jestem ciekawa, co najbardziej Wam się tutaj podobało i jakie najlepsze funkcje według Was są. Jeszcze jedna bardzo ciekawa funkcja. Mamy tutaj po lewej stronie mój flow i dzięki temu możemy sobie udostępniać linki, zdjęcia, notatki. Włączyłam sobie opcję Mój Flow na telefonie, podłącz komputer i sobie po prostu skanujemy kod QR, który tu nam się wyświetla. A jeśli korzystaliście z Google Chrome, to możecie sobie wszystkie rozszerzenia tutaj przerzucić na Operę i możecie też przedłużyć żywotność baterii laptopa, przeglądając po prostu wszystko dłużej po odłączeniu od sieci. Zobaczcie, mam tutaj też Instagram, więc też pewnie się z nim połączę. Wiem, miałam robić zakupy, to zaraz, ale wiecie co wymyśliłam, że wejdę sobie pod mój ostatni film, który nagrałam w sierpniu z moviestarplanet, zobaczę jakie są komentarze i czy będą jakieś, o zobaczcie, 6 godzin temu tutaj koleżanka podała swój nick. Pewnie w ogóle się nie spodziewa, że ja ją tutaj zaproszę do znajomych i dam jej jakiś prezencik. A co, robimy taką niespodziankę, więc tutaj szukamy i słuchajcie, dodajemy i odwiedzamy w profilu. Zobaczymy, co ma na liście życzeń. Jeśli jakiś drip, to dostanie go jako pierwsza po wielkiej przerwie. Więc zobaczmy jej listę życzeń, co sobie tutaj wybrała. No i mamy piksela na pierwszej stronie nam się wyświetlił, więc uwaga! Dostałam tutaj pozdrowienie, więc buźka, dziękuję Ci. Stwierdziłam, żeby nie wydać tak od razu wszystkich pieniędzy, to muszę kupić zniżkę na zakupy i będzie super, więc szalone zakupy, ok, i wracamy do koleżanki. Tego piksela to ja w ogóle chyba nie widziałam, więc daję, kupuję to. Słowo się rzekło, więc okej. I słuchajcie, prezent jest podarowany, więc teraz czas na moje zakupy. Prezenty Wam jeszcze dzisiaj będę rozdawała, no i po prostu już nie mogę się doczekać. Zobaczmy, jakie w ogóle były motywy. Uuu, jakie tutaj mamy piękne słoneczka. Czy u Was świeci słońce, czy pada deszcz, jaka jest pogoda, bo u mnie raz tak, raz siak, ja nie ukrywam, że chciałabym się już w końcu poopalać. I co my tutaj mamy? Zobaczcie. Życie uliczne, to myślę, że będzie mi się podobało. Nowa ja, czyli siłka, siłka, siłownia, ćwiczenia, treningi, żeby tutaj w domu się nie zasiedzieć i mieć formę. Co mamy? O, miłość! O, zobaczcie, takie lalkowe. Lalki Barbie, świetnie, to mi się podoba. Neonowe, o, jak ja kocham neonowe ubrania, więc muszę to też zobaczyć. Mamy tutaj też księżniczkowe suknie, ojej, sushi! O, lubicie sushi? Powiem Wam, że ja tak dawno sushi nie jadłam, bo w sumie ja też sama nie umiem robić sushi, przyznam się szczerze. Urodzinowe, więc myślę, że sobie zaczniemy od urodzin, bo ja niedawno miałam urodziny, właściwie w tym miesiącu, więc jeżeli chcielibyście mi zostawić łapkę w górę z okazji urodzin, byłoby mi miło. Więc zróbmy sobie urodzinowy look. Ja sobie tak pomyślałam, że to będzie fajne.
I za chwilę też przeglądamy, oczywiście wydamy mnóstwo kasy na fajne ciuszki. Bardzo, bardzo mi się podoba ten top, więc póki co go zakładam. Zobaczymy, czy będę miała go do jakiejś spódniczki założyć. Jak ja dawno looków nie robiłam. Te okularki teraz mega, mega na czasie, takie malutkie. No powiem Wam, że ja się zastanawiam nad tymi okularami, czy sobie kupić kroksy. O nie, czajcie, jakby to wyglądało. Nie, muszę to zdjąć szybko. <laughs> Takie buciorki, słuchajcie, do tej spódnicy to było szok. Szok ze stresem, jak ja to kiedyś mówiłam, 10, to może są urodziny MSP, no to ja 10 lat nie skończyłam. Możecie napisać, na ile wyglądam, na pewno nie na 10. W sumie na urodziny zakłada się sukienkę, ale coś mnie kuszą te spodnie, bo bardzo, bardzo mi się podobają. Zobaczymy, co tutaj jeszcze mają ciekawego. Też takie dziurawe, dziurowiaste. Chyba sobie tą koronkę założymy. Fajna, podoba mi się. Nie wiem, czy nie zmienić koloru włosów, ale to jeszcze się zastanowię. Póki co szukam jeszcze jakichś butów, bo te białe mi się za bardzo nie podobały, kroksy też nie. Ej, torebka jaka mega. Dawno torebki w ogóle nie zakładałam na MSP, tak mi się przypomina. Dobra, jeszcze te włosy są takie lub różowe na przykład. No wiadomo, to można wszystko pozmieniać, ale chyba jestem jednak za tymi pierwszymi, powiem szczerze, że najbardziej mi się podobają. Zmienię sobie ich kolor na jakiś szalony. Co wy na to? Czy ja mogę tutaj to pozmieniać? Oczywiście, że tak. Kurczę, o nie, chciałam szalony, ale ten jaśniutki jest naprawdę mega, mega ładny, tylko butów kurczę nie znalazłam. Zróbmy te szalone różowiaste. Wszystko byłoby chyba ok, tylko musimy zdjąć chustkę i to tak zapiszmy, chyba że znajdę jakieś buty inne, które będą mi bardziej pasowały. Myślę, że te białe z listkami będą ok, więc jeśli Wam się podoba, to koniecznie tutaj dajcie serduszko, skomentujcie mi też na MSP, to z komentarzy też komuś dam w kolejnym odcinku jakiś prezencik, więc przyłączę się do oceniania i specjalne pozdrowienia od Zuśki. Dziękuję Ci bardzo, widzę, że mi tutaj pomagacie dobić do 57 poziomu, bo tutaj już niewiele mi zostało i wróćmy sobie znów na YouTube i zobaczmy, jakie były komentarze. Patrzcie, Paula, nagraj MSP 2, proszę. Halo, halo. Moviestarplanet 2? O co tu chodzi? Musicie mi koniecznie napisać, nagram, ale wytłumaczcie mi. Dobra, mamy kolejne nowa Roxy. Oczywiście w kolejnych odcinkach z moviestarplanet będę po prostu robiła tak, że będę losowała te wasze komentarze, więc nie martwcie się, każdy ma szansę, ale tutaj byłam bardzo ciekawa, czy ktoś na ten stary film tak naprawdę wszedł, więc dlatego tak postanowiłam nagrodzić takie osoby, które komentują nie tylko najnowsze filmy i oczywiście podarujemy jej też coś. Za dużo tutaj kasy nie mam, ale wiecie, że ja jestem taka, że wszystkie pieniądze na moviestarplanet mogę wydać na wasze dripy, piksele i tak dalej. Więc zobaczmy, co koleżanka ma na liście życzeń. Jestem bardzo ciekawa, jakie macie właśnie gusta, style i tak dalej. Tu nic nie widzę. A, jest. Dobra, jest torebka dripowa, tylko czy ja będę miała na to pieniądze? Kurczę. 40 tysięcy na pół to chyba starczy mi, prawda? Bo tutaj zero ucina, bo to tak wygląda jak 4 tysiące, a tu nie, nie, nie.
Bo Was lubię, co? Jak Wam rozdaję tutaj takie fajne rzeczy w gierce. Dobra. Więc myślę, że na moje zakupy mi starczy. Zobaczymy, skąd będę miała pieniądze na późniejsze dripy dla Was, ale coś się wykombinuję. Więc myślę, że jeszcze możemy sobie wejść na zakupy, ale zobaczmy w ogóle, jakie są nowe zwierzaki, bo to mnie ciekawi, czy też coś wprowadzili. Więc sprawdźmy to, bo przydałoby się tutaj jakiegoś nowego wcisnąć zwierzaczka. Wow, jaki słodziak ten, różowiutki, świetny jest. Dobra, musimy go kupić. Znajdź to w swoim pokoju, dobra. No i jeszcze wejdźmy sobie na drugą kategorię. Czy tutaj mam coś? O, brokatowy, liliowy, coś w moim guście, glitter, chmurki w ogóle jakie piękne, chmurki też muszę kupić. Nie, no ja zawsze się podniecam tymi zwierzaczkami wszystkimi, bo po prostu dla mnie to wygląda mega słodziakowo, jeszcze można później się nimi opiekować, to jeszcze bardziej super. Dobra, robię w końcu te zakupy ubraniowe, bo wiecie, że uwielbiam wydawać kasę na ciuchy i w rzeczywistości, i w grze. I jestem w ogóle ciekawa, czy ktoś z Was trafił na mój kanał przez moviestarplanet. Jeśli tak, to napiszcie mi to koniecznie w komentarzu, bo mega mnie to ciekawi, jak poznaliście mój kanał. Więc na stówę kupię sobie włosy tęczowe, których w ogóle nie zmienię, bo bardzo mi się podobają te pasemka, więc to sobie zakupię. Co by tu jeszcze wziąć? Mega fajny naszyjnik. Ja w rzeczywistym świecie naszyjników nie noszę, wiecie czemu? Bo mój pies zawsze mi tu skacze, biega, bawi się, kładzie się na mnie i po prostu myślę, żeby 100 razy mi już go <laughs> rozerwał, więc naszyjników nie mam. Pierścionki noszę, ale akurat teraz po prostu jakoś, nie wiem, zapomniałam założyć. Dobra, przejdźmy do kolejnych looków, bo tutaj już sobie przejrzałam. Wiecie, jak już tyle nie robiłam zakupów, to fajnie byłoby trochę przemyślane robić te zakupy, a nie brać wszystko po kolei. Włosy świetne, te zielone pasemka, fajnie to wygląda, więc kupię z tym, ale myślę, że mogłabym też kupić te włosy, też czarne, ale z różowymi pasemkami i zobaczcie, jak to rewelacyjnie wygląda, więc na stówę sobie to kupuję, oczywiście, że tak. No i co my tutaj mamy? Jakiś gwizdek, jakiś naszyjnik, coś tam, coś tam. Myślę, że chciałabym jakąś sukienkę, więc polećmy sobie do kolejnych motywów, choć ta bluzka naprawdę też fajnie wygląda, więc myślę, że jak wydaję sobie diamenty, to mogę wydawać, bo diamentów mam więcej niż kasy, więc takie zakupy to się rozumie. Może zrobię jakiś kolejny look za chwilę z tych nowych produktów. Tutaj te spodnie szerokie, trochę średnio mi się podoba. Jednak wolę obcisłe rurki, dajcie znać, bo widziałam, że teraz dzwony wracają do mody. Jak ja chodziłam do szkoły, to w ogóle nie było za bardzo rurek, naprawdę, były tylko takie rozszerzane. Ptaszysko tutaj mamy, ale te buty panterkowe, klaperki to jest hit, więc muszę je brać, ale na 100%. Wezmę sobie też, to muszę wywalić, kurtkę jeansową. Nie jeansową, tylko skórzaną, skórkową. To jest mój styl. Jeansową mam teraz na sobie. Mega mi się podoba. I do tych włosów, do korony też w sumie fajnie wygląda. Już widzę w takim razie połączenie włosów i tej kurtki. Zobaczmy, co dalej. Może tą panterkową bluzkę, to też jest bardzo na czasie. Panterka. Ja mam leginsy w panterkę. Czy macie coś w panterkę? Jajko. Jajeczko. No trochę mnie to rozśmieszyło, jednak myślę, że to była lekka przesada, żeby robić do takiej stylowej jajko na głowie. Okulary, o, to może je kupię.
To już będziemy mieli część stylizacji. Idea. Z czym wam się to skojarzyło, to logo? Bo ja mam pewien pomysł. Piszcie w komentarzu, z czym wam się kojarzy. Tutaj widzę, to są, słuchajcie, żarciki na Prima Aprilis, dlatego te jajka, dlatego te skórki bananowe i tak dalej. No okej. Myślę, że można się przebrać za banana. Ej, wiecie, że ja na serio mam przebranie barana? Serio powiedziałam barana? Banana! Mam takie przebranie w domu. Kiedyś nagrywałam, chyba w bananie nie, ale w arbuzie na 100%. Możecie zobaczyć film. Jak znajdziecie film na moim kanale, gdzie się przebrałam za arbuza, napiszecie pozdro z MSP, ja Was tam znajdę i napiszcie mi, ja Wam przypnę serduszko. Podpowiem Wam, że to było ze slajmami. Tak na szybko powiedziałam, zobaczymy, kto to przesłuchał. Mega mi się podoba ta bluzka do tego. Uuu, taka futerkowa. Zazwyczaj futerkowe są klapki. Bluzek jeszcze nie widziałam, więc ją na 100% kupuję. Jest rewelacyjna. No to już tutaj mamy podstawę fajnej stylówki. Potrzebujemy albo spódnicy, albo jakichś fajnych spodni. Te spodnie to fajnie wyglądają. Nie wiem, czy nie będzie za czarno, ale je na pewno kupię, bo gdzieś tam później sobie wykorzystam. Wiecie, o co chodzi. Jak ja uwielbiam robić zakupy, komentować i gadać. To jest po prostu coś mojego ulubionego. Te włosy różowe bardzo mi się podobają, ale chyba jednak, tak jak powiedziałam, na samym począteczku robimy z tymi czarno-różowymi okulary. Do tego chyba bluzka ta, bo bardzo mi się to podobało, i spódniczka też fajnie wygląda, ale chyba jednak te spodnie. Postawię na spodnie. No i tak się zagadałam, zagadałam i nie kupiłam chyba żadnych butów do tego, ale myślę, że te takie panterkowe będą jak najbardziej pasowały. Nazwę czarno to widzę. Tak jak powiedziałam, prezentów tutaj nie będzie końca, więc dodaję tutaj jeszcze dla kolejnej koleżanki prezencik. Mamy to, więc wchodzimy oczywiście, że na listę życzeń i zobaczymy, co tam ciekawego koleżanka sobie zażyczyła. Nie wiem, czy uda mi się tutaj kupić jej dripa, bo już mam bardzo mało pieniędzy, bo te dripy są o wiele droższe. No niestety, bo to kosztuje 50 tysięcy, po przecenie 25, ja mam tylko 17, więc po prostu kupię pierwszą rzecz z listy życzeń. I teraz bardzo, bardzo mnie ciekawi, czy przybyły mi tutaj jakieś autografiki od Was. Zaraz to zobaczymy, czy ktoś to w tym momencie ogląda. Zobaczymy, zobaczymy. Odbierzemy. No wątpię, żeby w tym odcinku udało się to uzbierać do kolejnego, ale może kolejny poziom będzie, więc kochani, koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby kolejny film z moviestarplanet Was nie ominął, bo będę tam losowała właśnie prezenty z komentarzy, więc a nuż widelec uda Wam się wygrać, więc akurat się o tym dowiecie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i komentarz z Waszą nazwą. Pamiętajcie, że ja będę losowała przez moją maszynę tylko subskrybentów, więc pamiętajcie, żeby subskrybować. Dziękuję Wam za oglądanie, buźka i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa. Kolejny to myślę, że będą Simsy.